Wykazać. Oskar. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. To kolejny odcinek z powrotu do formy. Nasza angielska liga wygląda troszeczkę inaczej. E, a mianowicie kupiłem tutaj, pozwoliłem sobie na zakup e, Magidiego, e, który zastąpi naszego środkowego pomocnika, który grał na właśnie na tej pozycji. E, kogo? Paulinho, Paulinho, tak. Wcześniej grał właśnie Paulinho na tej pozycji. Zobaczymy, czy pokaże nas, nam Gidi. Trzy mecze, trzy, me trzy zwycięstwa. Wszystko zapowiada się doskonale. Może pokusimy się o awans, a nawet może i o mistrzostwo. Na razie jeszcze mamy tutaj szansę na wszystko. Gramy na razie o, o to utrzymanie. Drużyna tutaj macie drużynę, mamy mm, drużynę y, francuską. Tak, zobaczymy. Troszeczkę zawodników Ligi Hiszpańskiej, tutaj Pepe, Concentrao, jak to mówi Szpakowski. E, zaczynamy mecz. No oczywiście pogoda doskonała na stadionie. Kibiców również nie może zabraknąć. Niedzielne popołudnie z rodzinami. Kibice Phantoms Team wybierają się na spotkanie. Oczywiście musi być zwycięskie tutaj. David Luiz, podanie do, do jakiegoś tam tego ziomka, nie wiem jak się nazywa nawet. Znam tej ligi. E, Willian do Remiego, wypuszcza Remiego właśnie. No nie zdołał przejąć tej piłki. No i co? No i, no i budują kontratak. Gidi teraz podanie do Williana, który przeszedł na stronę do Remiego. Wrzutka. Willian nic. Nic z tego, nic z tego. Martinez. Eder. O, teraz Eder przejmuje piłkę. Będzie miał tutaj szansę do zdobycia bramki. Co zrobi nasz obrońca? Znaczy bramkarz broni. Doskonale. Teraz podanie idzie, szybka kontra. Zobaczcie, Benteke. No. Benteke zdobywa bramkę. Power shot, bramka, Benteke, G G W P.
Nie ma tutaj możliwości obrony tak silnego strzału. Benteke teraz jeszcze raz. Tym, tym razem Oskar tam się wyłaniał z ciemności. I Remi uderza nad bramką. Lewa noga. Niedzielne popołudnie. Wybija tutaj obrońca. Podanie do Remiego. Remi finezyjnie obok bramki tym razem. Groźnie, groźnie. Pod bramką przeciwnika. Mandana na bramce. E, lubiłem tego bardzo bramkarza na, e, w Fifie oczywiście dwunastej. Miałem nawet co, e, Marsylię. Wygrałem jeszcze jako menadżer oczywiście na singlu, na Xboxie. To po prostu ten bramkarz był doskonały. To było, to były czasy, kiedy się grało jeszcze na singlu menadżera. Menadżerem musiałeś zarabiać pieniądze na zawodników, opłacać ich, przedłużać kontrakty, a tym razem teraz mamy mm, futa. Kontrakty są na kartach, a my tracimy bramkę. dziewiętnasta minuta. Dlaczego, dlaczego pozwoliliśmy przeciwnikowi troszeczkę nabrać tej pewności? No, gościu uderzył finezyjnie, no, bramkarz był bez szans. Nasz błąd oczywiście w obronie. I to jest to, czego nie lubię. Wygrywać i później przegrać mecz. Wygrywać. Wolę na przykład, tak jak widzieliście, przegrywać mecz. Teraz jak, jak od drewna się odbija piłka. Przegrywać mecz jeden do zera. Wtedy mam taką motywację do działania. I często właśnie wygrywam takie mecze, w których pierwszy straciłem bramkę. Ten mecz troszeczkę wygląda inaczej. Strzeliliśmy pierwszą bramkę. A teraz straciliśmy, no i no nie jest kolorowo. Mm. Mariano tutaj do Rodrigueza, który strzelił nam bramkę przed chwilką. Rodriguez prowadzi tą piłkę, będzie próbował wrzucić, tam jest napastnik Migolet, łapie do rąk. Przyjmujemy piłkę, zagranie niecelne do Benteke. Niestety tam nie miał szans. Myślę, że w tym meczu by się na pewno nam przydał Stai, bo jest szybki. No zagranie do Benteke takie nie, nie, dokładne. Benteke, on właśnie powinien być tam zawodnikiem w tym środku, co tam powinien czeka, wyczekiwać e, dośrodkowania. Jednak on musi tutaj e, wrzucać, nie wiem, co on to robi. Benteke, oczywiście znamy go wszyscy, zabójczy główek. Tymczasem Willian Johnson, Clichy, Clichy. Tak jak mówiłem wcześniej, może w innym odcinku. E, Clichy obrońca, który wychodzi do przodu, włącza się w ataki.
E, piłka dla przeciwników, chyba tam obrońca dotknął nogą. Tak, jak widzicie, biegnie, biegnie. Rodriguez, by podać z autu. Chyba nawet miałem Rodrigueza w lidze francuskiej, w mojej drużynie też miałem. Testowałem, tak jak mówię, e, testowałem wiele lig, e, między innymi właśnie francuską. Francuską zagrałem kilka meczy, mówię nie, nie, to nie dla mnie. Tam miałem Cavaniego, miałem na bramce e, Gomisa, który w FIFA dwanaście był doskonały, teraz już taki nie jest. Benteke, Benteke, Mandana, rzut karny, rzut karny, faul i mamy jedenastkę. Remi, czy może ktoś inny? Może Oskar, może Oskar, dajmy Oskarowi się e, wykazać. E, Oskar po ziemi, bramka. Oskar zdobywa bramkę w trzydziestej siódmej minucie. Na spokoju strzelamy. Malutkie lagi. Czy one będą chwilowe? Tak, już przeszły właśnie. Nie wiem, czy na nagraniach są widoczne, ale troszeczkę przeszkadzają w graniu. Dobra. O, znowu te lagi, znowu te lagi, dobra. To trwa naprawdę krótko, więc myślę, że nie będzie jakiegoś e, większego problemu. O, już ogarnęliśmy wszystko. Remi. Finezyjnie chciał tutaj wrzucić, jednak nie zdołał. dwa do jednego. Prowadzimy w tym spotkaniu. Przydałby się jeszcze jeszcze jedną bramkę, taką dla bezpieczeństwa, taką dla pewności. O kurde, no i popełniamy błąd, no. Ale jednak obrona Clichy, Migolet do przodu, do, no, do, do przeciwnika jednak. Remi tam nie zdołał przejąć tej piłki. Tymczasem podanie jeszcze do Oskara. Troszeczkę za mocne. Jednak gdyby ta piłka jednak troszeczkę leciała lżej, no myślę, że nasz napastnik by zdołał e, oddać strzał. Ramirez, podanie do Benteke. Benteke trafia w słupek. Przeciwnik chciał wybić. Główka Benteke. Zabójcza i bramka. Komentarz oczywiście na żywo. Zero stresu. Fajna pogoda, wszystko. Więc nie ma co się stresować. Przegramy, przegramy, wygramy, to fajnie. Eee, Clichy do Ramireza. Clichy. Remi. Podanie do Ramireza. Ramirez do Remiego niestety nie zdołał dojść. I przejęcie piłki znowu Kompany, kapitan naszego zespołu. Mm.
I sędzia w tym momencie kończy pierwszą połowę. E, tak, sprawdzian. Pierwszy mecz mm, ma, e, no, Gidiego. Jak na razie nie, jakoś szczególnie tutaj się nie wykazuje na boisku. Nie widać go kompletnie. E, przejęcie piłki Oscar do Benteke, Benteke do Magidiego. Teraz e, troszeczkę zwróciłem na niego bardziej uwagę. Oscar Remiego, Remi, lagi, lagi mamy, lagi mamy, co się dzieje, co się dzieje? Uderza nad bramką, lagi mamy. Więc zrobię małe cięcie jednak. Dobra, wszystko wraca do porządku. Takie chwilowe mamy zawahania. Nie wiem, czy to od FIFA, od internetu, czy może od sprzętu. Mm. Czy może od y, pamięci, bo czasami tak mam, że jeśli tam zostanie jakieś dwadzieścia giga, to już zaczynają się malutkie lagi i piękna wrzutka tym, tymczasem. Mamy out. Sędzia tak przyznaje naszej, naszemu zespołowi out, tak. Kolejny out, kolejne wybicie głową. Johnson do, do napastnika, nic z tego. Benteke opanowuje piłkę, zagranie do Remiego. Benteke jednak został przepchany. Benteke. Zagranie do Williana, patrzcie na to. No ale Bandana wyszedł z tej, z tej bramki, złapał piłkę. Dziękujemy bardzo, powiedział. Benteke. Benteke, no. <laughs> Tego zawodnika naprawdę ciężko przepchać teraz. Zgubił jednak piłkę, no i nie miał szans. E, walczymy o piłkę. Martinez strzela bramkę, nie strzela, bramkarz broni. Migolet naprawdę na razie spisuje doskonale, chociaż może ta obrona troszeczkę mu pomaga. Ale naprawdę miał wiele strzałów takich stuprocentowych, które obronił. O, ręce do góry i Migolet łapie piłkę. Remi do Benteke, który o, o dziwo został obalony. Podanie Magidi, który może, może coś zrobi teraz. Magidi wychodzi pięknie do Ramireza. Ramirez wychodzi. No niestety nie zdoła, czy zdoła przyjąć? Nie zdołał. Podanie od razu. Teraz Magidi przejmuje znowu piłkę. Ramirez no znowu traci. Może to podanie nie było tak dokładne. Upanował Benteke, podanie do Benteke, właśnie Benteke. Do bramkarza, wy ten wybija. Piłka znowu przejęta, znowu podanie i zamieszanie. E, piłka po ziemi do Martineza, który no biegnie, ma szansę i od słupka zdobywa bramkę. sześćdziesiąta szósta minuta. Tracimy bramkę. Myślę, że to już pora troszeczkę Myślę, że to pora, na, w której należy zakończyć tę zabawę. Trzeba już wykorzystywać sytuację, trzeba szanować piłkę, bo w, przeciwie, w przeciwnym razie mm, przegramy mecz. Zagranie, znowu długa piłka do Martineza, który ma szansę, broni Migolet. Piękna obrona Eder. Eder to jest ten najgroźniejszy chyba ich obrońca, obrońca, napastnik. My damy sobie szybko, super ofensywny ostatnio. Wiem, że zacząłem grać właśnie tym ustawieniem troszeczkę więcej. Teraz Remi. Wychodzi tam Benteke. Czy go przepcha ktoś? No dawajcie, dawajcie, nie? Benteke do środka. Nic tego, Gidi. Ale by była piękna bramka. Lewa noga. Obok bramki. Benteke. I mamy rzut rożny. Od obrońcy Benteke próbował strzelać. Ramirez do Oscara, który <laughs> no nie zdołał. I tak opanował fajnie tutaj William, to by mi się podobało. Sobie troszeczkę przyjął. No, tam mógł troszeczkę coś, troszeczkę, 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 cały czas troszeczkę. Magidi. Czyżby był, tak, jeśli tam piłka by doszła, byłby spalony, chociaż nie chciałem, nawet nie pomyślałem, żeby zagrać do tamtego zawodnika. Tymczasem Migolet daleko do przodu na napastnika niestety za mocno, piłka godzina out. Rami do Martineza. Rami do Martineza, oczywiście to są przeciwnicy, ale podaję do niego tak. E, dobra, Rodriguez będzie próbował wrzucić, wrzucił! Piłka wybita przez obrońców. Dobra, gramy starannie już, piłka szanuje, piłkę szanujemy. E, zagranie do Benteke. Ramirez. Johnson. Ramirez. Podanie. No niestety piłkę tracimy. Idzie kontra, osiemdziesiąta trzecia minuta, więc to jest czas, w którym mm, cza-, najgorszy czas, w którym możemy stracić bramkę. Nie dość co stracimy e, tutaj prowadzenie, będzie remis. Przeciwnik jeszcze będzie miał szansę mm, zdobyć trzy punkty w tym meczu, ale miejmy nadzieję, że e, ten mecz zakończy się po naszej myśli.
Przy wyniku trzy do jednego już troszeczkę odpuściliśmy. O, tutaj się bałem, że jeszcze bramkarz, tak jak nieraz robił, e, zrobił, e, kto zrobił tak? E, Julio Cesar, nasz e, ukochany. E, wybijając piłkę. O, Migolet, no. <laughs> Miał szansę, gramy troszeczkę na czas. osiemdziesiąta ósma, dziewiąta tymczasem minuta. Wybija daleko do przodu, no myślę, że będzie out, tak, za mocno na out wybija piłka dla przeciwnika. Mamy yy, dziewięćdziesiątą minutę, sędzia dolicza w tym, yy, tym, yy, tym razem trzy minuty. Fabio Concentrao będzie próbował wrzucić, wrzuca! No niestety, niestety, stety. Piłka nie dochodzi do napastnika. Piłka do Benteke, Benteke, tam wychodzi jeszcze Magidi, który jest zagrywany właśnie. Zagrywany. Yy, podanie Magidi, Magidi, Magidi! Uderza bramka Magidi, pierwszy mecz, dziewięćdziesiąta minuta, zdobywa swoją pierwszą bramkę. Yy, piękna yy, kontra, zobaczcie jak to jeszcze wpadło, no. Mandana niezłego Wiksa tutaj zrobił. I myślę, tak, to jest właśnie koniec. Koniec tego spotkania, wynik cztery do dwóch dla nas oczywiście. Mm, myślę, że tutaj mm, co sprawiło, że zwyciężyliśmy? No myślę, że ten rzut karny Oscara przechylił troszeczkę tą szalę zwycięstwa na naszą e, stronę, ponieważ e, wynik jeden jeden był e, tutaj wynikiem remisowym. Strzał e, Oscara dał nam prowadzenie dwa do jednego. Przeciwnik troszeczkę się podłamał na nogach, no i oczywiście mm, gorzej troszeczkę grał. Cztery bramki do dwóch, strzałów dwanaście do siedmiu. E, tak jak widzicie się tutaj przedstawiają nasze mm, statystyki. sto procent e, celności strzału dla przeciwnika, my aż mieliśmy tylko pięćdziesiąt, my mieliśmy tylko pięćdziesiąt procent. Dokładność podań troszeczkę była mm, większa, lepsza, przemawiała na naszą korzyść. E, dobra, w tym momencie żegnam się z wami. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku oraz e, znajdziecie mnie na Wirtualnej Gwiaździe oraz na Paczkoholikach. To tyle, na razie, cześć.